Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak z takich felg zrobić praktycznie nowe felgi. Myjnia automatyczna tego niestety nie domywa. Co będzie nam potrzebne do roboty? Pędzelek, płyn do felg, woda, ewentualnie mikrofibra do osuszenia felgi po robocie. Więc zaczynamy. Spryskujemy chemią do mycia felg. Obojętnie jaką, nie musi to być nie wiadomo jak droga chemia. I zaczynamy pędzelkować. Chemia powinna poleżeć trochę, natomiast możemy spryskać tak jak ja to zrobiłem i później po prostu dołożyć jeszcze chemii i pędzelkować inne miejsce. A tu niech się już wgryza, niech już to pracuje. Zobaczcie. Delikatne ruchy pędzelkiem i wszystko znika. Zobaczcie. Wszystko zaczyna puszczać. Zobaczcie, o, co tutaj się dzieje. Tutaj o, brudny rant. Myjnia nie była w stanie tego doczyścić. A my pędzelkując, owszem, damy radę. Wstępny brud zebrany. Można wyczyścić pędzelek. Ja mam go zaimpregnowanego, więc na razie nie. Czyszczę jeszcze. Pędzelkujemy otwory na śruby również. Bierzemy wodę. Spłukujemy brud. I możemy się cieszyć bardzo ładną felgą. Zobaczcie tylko. Tu wszędzie wyczyszczone. Felga wygląda zupełnie inaczej. Jeżeli chcecie, abym kontynuował taką serię domowych napraw, domowego detailingu, zostawcie lajka, subskrypcję, ewentualnie komentarz, o czym chcielibyście kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć.